Crossover van, czyli połączenie segmentu najlepiej sprzedających się aut na świecie i tego, który sprzedaje się najgorzej. Ciekawy eksperyment mający na celu nieco uatrakcyjnić flagowego vana i dostosować go do bieżących warunków rynkowych. Jak w takim razie wypada Renault Espace piątej generacji po liftingu? O tym w dzisiejszym odcinku Project Automotive. Renault Espace był niegdyś synonimem rodzinnego vana z ogromnymi możliwościami przewozowymi, a także świetną bazą dla ewentualnej przeróbki na wersję Cabrio. W historii tego modelu możemy również znaleźć taką perełkę jak Espace F1, stworzony z okazji dziesięciolecia produkcji francuskiego vana. 820 koni mocy, 2,8 sekundy do setki i niecałe 7 do 200. Ach, te lata 90. Obecna piąta już generacja skręciła nieco w stronę crossovera, przez co mamy do czynienia z jednej strony ze smukłym, a z drugiej strony wysokim nadwoziem. Nasz egzemplarz dodatkowo jest wersją po niewielkim liftingu, więc postaramy się opowiedzieć o wszystkim po kolei. Ogromna bryła nadwozia, chociaż przeszklenia zdają się być stosunkowo małe. Całość narysowana jest dość ciekawie, chociaż przyznam to od razu, dorastałem do tego designu przez parę lat. Za każdym razem mam wrażenie, że samochód jest po prostu nieco podniesiony, tak jak ma to miejsce chociażby w przypadku modeli CC Volvo czy też wersjach Active w Fordach. Po liftingu zastosowane zostały nowe lampy LEDowe z przodu i z tyłu i nieco więcej chromów dookoła. Tutaj największą zmianą jest oczywiście system Easy Link zastępujący starego, nieco powolnego R-Linka. Intuicyjna obsługa, szybkie działanie, do tego nowy system Renault już zdążył nas przyzwyczaić. Na konsoli środkowej mamy natomiast nadal fizyczny panel klimatyzacji, tutaj uzbrojony w eleganckie wyświetlacze jak w Audi oraz symetryczny układ przycisków do podgrzewania i wentylacji foteli. W końcu. Nadal jednak został nam wolant do obsługi biegów, który jest średnio intuicyjny i trzeba przyzwyczaić się do jego obsługi. Jednak wizualnie wygląda świetnie. Wykończenie jest w porządku, nic nie skrzypi, nie ma jakichś wybitnych wpadek jakościowych, jest lepiej niż w przedlifcie. Miejsca w kabinie jest bardzo dużo, chociaż osoby powyżej 185 cm wzrostu mogą odczuwać delikatny dyskomfort ze względu na miejsce nad głową w drugim rzędzie foteli. Za sprawą ogromnej panoramy jest go po prostu nieco mało. Bagażnik ma wysoko poprowadzony próg załadunku i 785 litrów pojemności. W testowanej wersji nie mieliśmy trzeciego rzędu foteli, ale jest on opcjonalnie dostępny.
Do naszej dyspozycji dostaliśmy Espace'a z jedynym dostępnym w tym modelu silnikiem, czyli dwulitrową wysokoprężną jednostką o mocy 200 koni mechanicznych na rocznik modelowy 2020 i 190 koni mechanicznych dla roku modelowego 2021. Moment obrotowy to 400 Nm, natomiast całość przekazywana jest na przednie koła za pośrednictwem sześciobiegowej dwusprzęgłowej skrzyni EDC, która niestety momentami zachowuje się dziwnie. Raz przeciąga biegi, a raz zmienia je niemal bezszelestnie. Układ napędowy sam w sobie nie jest przesadnie dynamiczny, ale pozwala na poruszenie tego ważącego niemal 1800 kg auta w około 9,5 sekundy do setki. Jeśli będziemy jechali w trybie sport, samochód będzie wystarczająco dobrze się napędzał, a przy prędkościach autostradowych we wnętrzu będzie stosunkowo cicho. Lepiej niż w wersji przed liftem. Zawieszenie jest dość komfortowe, chociaż momentami zdaje się być nieco sztywne. Ze względu na swój wysoko umieszczony środek ciężkości czuć przemieszczanie się masy samochodu podczas szybszego pokonywania zakrętów, chociaż tutaj samochód radzi sobie całkiem dobrze, podobnie też przy ciasnych nawrotkach, jak i podczas poruszania się po zatłoczonych parkingach. Słowo klucz: system 4control, czyli tylna oś skrętna. Cennik otwiera się kwotą 179 tysięcy złotych za wersję Zen. Z wyposażenia pełne LEDy matrycowe, kamera cofania, dostęp bezkluczykowy, stały dach panoramiczny, półskóra, 18-calowe felgi, zegary cyfrowe, system EasyLink z nawigacją, asystent parkowania, system utrzymywania na pasie ruchu. Dość bogato. Wersja Initiale Paris to dopłata 25 tysięcy złotych i zawiera większe 19-calowe felgi, tapicerkę na pas podgrzewanią i wentylacją, masażem, pamięcią ustawień kierowcy, a także naprawdę ładnymi przeszyciami, system Easy Pilot z monitorowaniem martwego pola, aktywnym tempomatem i asystentem jazdy w korkach, wyświetlacz head-up, elektryczna klapa bagażnika, całkiem sensowne audio Bose i system 4control. Z dodatkowego wyposażenia zostaje nam tylko otwierana panorama, trzeci rząd foteli czy też większe felgi. W przypadku naszego egzemplarza jest to finalna kwota 206 tysięcy złotych. Renault Espace można powiedzieć, że chce należeć zarówno do segmentu crossoverów, jak i vanów, jednak moim zdaniem nie zabierze zbyt wielu klientów ani z jednego, ani drugiego. Pozwolę sobie na werdykt, że za zakupem tego auta mogą nie przemawiać zbyt logiczne i sensowne argumenty, ale z drugiej strony, czy zakup samochodu zawsze musi być sensowny i skalkulowany? Moim zdaniem niekoniecznie.
A co wy uważacie o najnowszym wcieleniu Espace'a? Dajcie znać w komentarzach poniżej. Jeżeli materiał Wam się podobał, to standardowo zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji naszego kanału. Pomaga nam to w rozwoju. Dane techniczne i galeria zdjęć standardowo znajduje się oczywiście na naszej stronie, link w opisie. Ja się z Wami żegnam, dzięki za dzisiaj i do usłyszenia.